Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witamy wszystkich bardzo gorąco, zwłaszcza społeczność Szkoły Podstawowej imienia Komisji Edukacji Narodowej w Zbylitowskiej Górze. Witamy ich po to, aby przede wszystkim uczcić osobę świętego Jana Pawła II. Dlaczego robimy to dzieło? Robimy to dzieło po to, aby pokazać, że czas pandemii koronawirusa nie może zablokować tego, co jest ważne. Ważne dla przede wszystkim serca, ważne dla ducha. Nasza szkoła w Zbylitowskiej Górze kształtuje przede wszystkim wartości, o których wielokrotnie mówił święty Jan Paweł II. To bardzo ważne wydarzenie, abyśmy umieli wspomnieć osobę największego z Polaków, papieża Jana Pawła II, Karola Wojtyłę. Większość ludzi mówi już, że pokolenie Jana Pawła II dawno się skończyło. To nieprawda, bo to od nas zależy, na ile to pokolenie Jana Pawła II, JP2, będzie żyło w nas, żyło w sercach Polaków. I oto uczniowie naszej szkoły w dniu dzisiejszym chcą oddać cześć i pamięć świętemu Janowi Pawłowi II. Zapraszamy wszystkich do ciepłej refleksji, która dotyka naszych serc, a dla tych wszystkich, którzy nie mogą oglądać tej transmisji na żywo, zapis zostanie na kanale internetowej telewizji Zbylitowska TV. Dlatego serdecznie zapraszamy również do odtworzeń tej transmisji.
Jest na świecie miłość, której imię srebrzystym promieniem objęło ziemię. Gdy ci będzie smutno, imię to wypowiedz, a przy Ona zjawi się. Matka z radością poda dłoń. Gdy powiesz, Mario, w tobie ufność mam. Kiedy jesteś przy mnie, znika ból i z oczu łzy. Pragnę z tobą być, ty dodaj sił. Jest w niej tyle ciepła, a w spojrzeniu jej dobroć i troska. Matczyna gości, otwórz serce swoje, słowa ją głęboko i jak dziecko powiedz: kocham cię. Matka z radością poda dłoń. Gdy powiesz, Mario, w tobie ufność mam. Kiedy jesteś przy mnie, znika ból i z oczu łzy. Pragnę z tobą być, ty dodaj sił. Matka z radością poda dłoń. Gdy powiesz, Mario, w tobie ufność mam. Kiedy jesteś przy mnie, znika ból i z oczu łzy. Pragnę z tobą być, ty dodaj sił.
18 maja 1920 roku w rodzinie skromnego urzędnika wojskowego w Wadowicach panowała ogromna radość. Bardzo zajęty swoimi obowiązkami porucznik Karol Wojtyła musiał się od nich oderwać, gdy dowiedział się, że jego żona Emilia powiła właśnie drugiego syna.
Nowy wadowiczanin otrzymał dwa imiona, Karol i Józef, po ojcu i po ostatnich władcach Austro-Węgier, którym ojciec przed odrodzeniem Polski wiernie służył. Rodzina pieszczotliwie nazywała go Lolek. W tym roku minęło 100 lat od tego wydarzenia. Gdyby papież był dalej z nami, obchodziłby w tym roku swoje 100. urodziny.
Dzieciństwo nie było dla małego Karola beztroskie. Gdy Lolek miał 9 lat, zmarła jego mama, a 3 lata później jego starszy brat Edmund, który oddał życie, ratując swoją pacjentkę. Po śmierci mamy i brata, Karolowi pozostał tylko jego tata. To on nauczył go modlitw oraz miłości do Maryi, jego drugiej mamy.
Mimo że Karol bardzo tęsknił za swoją mamą, wiedział, że nie musi się niczym martwić, bo czuwa nad nim sama Matka Boża.
Nad Twoją białą mogiłą białe kwitną życia kwiaty. O ileż lat to już było bez Ciebie, duchu skrzydlaty. Nad Twoją białą mogiłą od tylu lat już zamkniętą spokój krąży z dziwną siłą, z siłą jak śmierć niepojętą. Nad Twoją białą mogiłą cisza jasno promienieje, jakby w górę coś wznosiło, jakby krzepiło nadzieję. Nad Twoją białą mogiłą klęknąłem ze swoim smutkiem. O, jak dawno to już było, jak się dziś zdaje malutkim. Nad Twoją białą mogiłą, o Matko, zgasłe kochanie. Me usta szeptały bezsiłą, daj wieczne odpoczywanie.
W cieniu Twoich rąk ukryj proszę mnie, gdy boję się, gdy wokół mrok. Bądź światłem, bądź nadziei dniem, wszystkim, o czym śnię. Głosem w sercu mym, jak ręka, która trzyma mnie nad brzegiem nocy, brzegiem dni. Bądź jak skrzydła dwa, kiedy braknie sił. Chwyć mnie i nieś, niech niebo bliżej będzie, tak bardzo chcę w ramionach skryć się Twych. Chwyć mnie i nieś. Niech niebo bliżej będzie, tak bardzo chcę w ramionach Twych się skryć, w cieniu Twoich rąk. Ukryj proszę mnie, gdy boję się, gdy wokół mrok. Bądź światłem, bądź nadziei dniem, wszystkim, o czym śnię, głosem w sercu mym, jak ręka, która trzyma mnie, nad brzegiem nocy, brzegiem dni. Bądź jak skrzydła dwa, kiedy braknie sił. Chwyć mnie i nieś, niech niebo bliżej będzie, tak bardzo chcę w ramionach skryć się Twych. Chwyć mnie i nieś, niech niebo bliżej będzie, tak bardzo chcę w ramionach skryć się Twych. Chwyć mnie i nieś, niech niebo bliżej będzie, tak bardzo chcę w ramionach skryć się Twych.
Kiedy Karol Wojtyła rozpoczynał studia, dookoła niego działo się wiele trudnych rzeczy. Wybuchła II wojna światowa, a jego tata podupadł na zdrowiu. Karol musiał podjąć pracę w kamieniołomach.
Ten czas był trudny także dla duchowości przyszłego papieża. Karol miał wiele wątpliwości związanych z jego przyszłością. Nie potrafił wybrać między studiami, miłością do teatrów i budzącym się w nim powołaniem do kapłaństwa.
W przerwach od pracy młody Karol czytał traktat do nabożeństwa Najświętszej Maryi Panny. Dzięki tej książce jeszcze lepiej zrozumiał, kim dla nas jest Matka Boża. To właśnie tu po raz pierwszy przeczytał słowa Totus Tuus i zdecydował, że zostanie księdzem.
Kiedy smutek się zmiesza z wieczorem, podobne do siebie są z barw, razem stają się dziwnym napojem, który z lękiem nachylam do barw. Więc ażeby w tym niepokoju nie pozostawiać mnie samego, odjąłeś grozę wieczoru, dałeś wieczności smak chleba. Gdy z bezmiaru wyłaniałeś czas i opierałeś się na przeciwnym brzegu, usłyszałeś daleki mój płacz i od wieków wiedziałeś dlaczego. Wiedziałeś, że tęsknoty, która raz się napiła z twych ucz, nie nasyczą słoneczne zachwyty, lecz rozkrwawią jak brzegi róż.
Nasze babcie i dziadkowie na pewno pamiętają biały dym z 16 października 1976 roku. W całej Polsce trwał wtedy prawdziwy karnawał radości. Po raz pierwszy w historii Polak został papieżem. Nowy biskup Rzymu przyjął imię Jan Paweł II.
Nowy papież planował kruszyć mury XX wieku za pomocą swojej patronki Matki Bożej. Jan Paweł II podkreślał swoją wierność Maryi poprzez dewizję Totus Tuus, cały Twój. Do dziś hasło to jest symbolem wiary, nadziei i miłości dla ludzi różnych ras, religii i poglądów na wszystkich kontynentach.
Jan Paweł II był wyjątkowym papieżem. Odbył wiele pielgrzymek zagranicznych, w tym 8 do Polski. Odwiedzał biednych i chorych, upominał się o prawa człowieka, apelował o zaprzestanie wojen i prześladowań. Niestety byli ludzie, którym praca papieża tylko przeszkadzała.
Pełen entuzjazmu czas bardzo początkującego pontyfikatu przerywa zamach z 13 maja 1981 roku. W czasie audiencji na placu Świętego Piotra Jan Paweł II został ciężko ranny w wyniku postrzelenia, którego sprawcą był turecki zamachowiec. Pomimo poważnych ran, życie papieża udało się uratować. On sam rok później udał się do Fatimy, aby podziękować Matce Bożej za ocalenie. Zamach bowiem był przeprowadzony w rocznicę objawień w Fatimie, dlatego Jan Paweł II uznał swoje ocalenie za dowód szczególnej opieki Maryi.
Ojciec Święty odwiedził także Matkę Boską na Jasnej Górze. Ofiarował jej złotą różę, na której zawieszone jest złote serce. Dar ten posiada szczególną wymowę, gdyż jest to wotum dziękczynne za ocalenie życia podczas zamachu. Ojciec Święty powiedział też między innymi takie słowa. O Maryjo, Ty wiesz o wszystkim, czego nam brak, o wszystkim, co nas boli. Ty znasz nasze cierpienia, nasze przewinienia i nasze dążenia. Ty wiesz, co nurtuje nasze serca oddane Tobie na tysiąclecie, w macierzyńską niewolę miłości. Powiedz Synowi, powiedz Synowi o naszym trudnym dziś.
Powoli, schodek za schodkiem, od Wadowic do nieba bram, szedłeś jasny, mocny i święty 85 lat. Z ojcowskich kolan na świata krańce, od grobu mamy do bazyliki. Wiarę i miłość wplatając w różańce, zdarłeś dziecięcej ufności buciki. Żeby nadzieja twoja jak skała przetrwać pomogła niedobry czas. Siła młodości, żeby zechciała przemienić świat. Wysoko w górach rozmawiałeś z Bogiem, w doliny wracałeś paść owce pańskie. Każda ulica była ci progiem, w domu, co okno ma na Franciszkańskiej. Niech stąpi duch twój do naszych domów i niech przyniesie lotem gołębia list znaleziony w rodzinnym lesie. Jego zielenią chcemy zapisać życie od nowa. Boży poeto, Ojcze narodów, wróć do Krakowa.
Przez 26 lat swojego pontyfikatu papież Jan Paweł II uczył nas, jak iść za Maryją. Chcemy przejść tę drogę z nim i na nowo zrozumieć, do kogo tak naprawdę należymy.
Pan kiedyś stanął nad brzegiem, szukał ludzi gotowych pójść za nim, by łowić serca sług Bożych prawdą. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś Jestem ubogim człowiekiem, Twoim skarbem są ręce gotowe do pracy z Tobą i czyste serce. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów. Ty potrzebujesz mych dłoni, mego serca, młodego zapałem, mych kropli potu i samotności. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów. Dziś wypłyniemy już razem łowić serca na morzach dusz ludzkich, Twej prawdy siecią i słowem życia. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów.